Zbliżamy się powoli do końca roku liturgicznego i w Ewangelii również jesteśmy na końcu podróży Pana Jezusa do Jerozolimy, w której towarzyszyliśmy Mu przez ostatnich kilka tygodni, w której przemierzaliśmy razem z Nim różne miasta i wioski i podczas której razem z Nim spotykaliśmy różne osoby. To Jego ostatnia podróż do Świętego Miasta. Dalej w Ewangelii Marka już jest opis uroczystego wjazdu do Jerozolimy, ostatniej wieczerzy, niesprawiedliwego procesu, drogi krzyżowej i śmierci na krzyżu, które oczywiście jednak prowadzą do zmartwychwstania. I dzisiaj w tej podróży do Świętego Miasta trafiamy do miasta przeklętego, do Jerycha. To miasto z bardzo długą historią, to prawdopodobnie najdłużej zamieszkałe miasto na świecie aż do dzisiaj, bo znajdują się tam pozostałości osady gdzieś sprzed 11 tysięcy lat. Geografia tutaj też nie jest bez znaczenia. Jerycho znajduje się stosunkowo niedaleko od Jerozolimy. Jerozolima jest położona na górze, ale Jerycho jest położone na wysokości około 270 metrów, uwaga, pod poziomem morza, przez co jest jednym z najniżej położonych miejscowości na świecie. Czyli tutaj jest taki bardzo, bardzo duża różnica wysokości pomiędzy Jerychem a Jerozolimą. I co to oznacza dla nas? Co to oznacza dla nas? To jest zawsze pytanie, które powinniśmy sobie zadać, stając przed fragmentem Pisma Świętego. To oznacza, że Pan Jezus idzie nas szukać. Idzie nas szukać na samym dnie naszego człowieczeństwa. Bo stąd, z tego najniższego miejsca, najniżej położonego, rozpoczyna swoją wędrówkę ku górze. Bo to ku górze to jest jedyny możliwy kierunek naszej wędrówki. Najpierw z Jerycha do Jerozolimy, a później z Jerozolimy do domu Ojca, tego Ojca, który się o nas zatroszczy. No i właśnie w Jerychu Pan Jezus spotyka Bartymeusza, syna Tymeusza. To znaczące, że ewangelista podkreśla, że on jest czyimś synem. To znaczy Bartymeusz, on skądś przychodzi. On ma jakąś konkretną historię, ma jakąś konkretną rodzinę. W tym wypadku ta rodzina nie wydaje się być za bardzo nim zainteresowana. Może został przez nich odrzucony, że tak teraz siedzi i żebrze przy drodze.
I my wszyscy tak samo skądś przychodzimy. Wszyscy mamy jakąś drogę za sobą i wszyscy mamy jakieś doświadczenie bycia odrzuconym. Również bycia odrzuconym przez najbliższych. Ten fragment Ewangelii bardzo dobrze opisuje naszą kondycję jako ludzi. Nasze życie to jest siedzenie przy drodze i żebranie. Ten niewidomy żebrak powtarza jedynie: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jaka to jest wspaniała modlitwa z głębi serca pogrążonego w rozpaczy, z głębi serca pogrążonego w depresji. Bo jest jakiś ból, jest jakaś rozpacz, jest jakieś odrzucenie, jest jakieś cierpienie, które prowadzą do spotkania z Jezusem. Ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, że może za dużo mówię o cierpieniu. Nie wiem, może, ale mówię o tym, bo to właśnie doświadczenie cierpienia, niezasłużonego cierpienia, które prowadzi do spotkania z Bogiem, to jest chyba jedyna rzecz, którą dobrze znam. Ja w ten sposób poznałem Pana Boga. I znam dobrze ten pełen rozpaczy okrzyk Bartymeusza: Panie Jezu, zmiłuj się nade mną. Jaki to musiał być krzyk, że ludzie, którzy byli wokół Bartymeusza, za wszelką cenę chcieli go uciszyć. I również my, kiedy stajemy na modlitwie, dochodzą do nas jakieś różne głosy, zewnętrzne i wewnętrzne, które mówią: modlitwa jest bezużyteczna, niepotrzebna, modlitwa to strata czasu, nie należy nękać Pana Boga swoimi problemami, moje problemy są nieistotne i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko ci ludzie, którzy uciszają Bartymeusza, te różne myśli, które się gdzieś tam pojawiają. I im bardziej Bartymeusz jest uciszany, tym bardziej krzyczy: Panie, zmiłuj się nade mną. Prawdziwa moc naszej modlitwy, naszej rozmowy z Panem Bogiem, a modlitwa nie jest niczym innym jak rozmową z Panem Bogiem, leży właśnie w naszej nędzy. Musimy zrozumieć, że my przed Panem Bogiem zawsze jesteśmy tylko żebrakami przy drodze i że modlitwa to jest spotkanie dwóch pragnień. Boga, który nas szuka, który nie znudzi się nigdy szukaniem nas, który pójdzie w najbardziej ciemne zakamarki świata, żeby nas tam szukać, i spotkanie naszego pragnienia, tego pragnienia ratunku, pragnienia zbawienia. I teraz nie chodzi o długie modlitwy. Modlitwa Bartymeusza jest krótka, ale wydobywa się z głębi jego wnętrza. I modlitwa chrześcijańska właśnie taka powinna być. Krótka, wypływająca z serca, szczera.
I tak już na zakończenie, bo też tym kończy się Ewangelia, Bartymeusz nie zadowala się namiastkami, nie chce zostać w Jerychu, w miejscu przeklętym, ale chce iść do Jerozolimy, do miasta świętego. Odzyskuje wzrok nie po to, żeby mógł napatrzyć się na jakieś drobnostki, ale po to, żeby mógł iść za Jezusem. Ten, który nie mógł chodzić, bo nie da się chodzić, kiedy się nie widzi dokąd, ten teraz wyrusza w drogę. To znaczy każde dobro, które nas spotyka, każda łaska, którą otrzymujemy, każdy dar, również ten bolesny, a niektóre dary są bolesne, nie są tylko dla nas, ale są po to, żebyśmy jeszcze bardziej mogli kochać drugiego człowieka, bo w tym najbardziej realizuje się to zaproszenie do pójścia za Panem Jezusem.